<laughs> Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Damian Mieczkowski na łączach. Siemanko, Damian.
Cześć, siemanko, witam wszystkich.
E, dużo śniegu na drodze?
No nie, śniegu dużo nie ma, ale jest, jest mroźno, także takie warunki są troszeczkę e, lekko utrudnione co odnośnie jazdy, ale dajemy dzielnie radę.
Bo u mnie to zima zaskoczyła drogowców, wiesz? Znowu. <laughs>
No u nas tak nie do końca. Nie, jest jeszcze, powiem Ci, stabilnie w miarę. Patrzę, że drogi są odśnieżone, także nie ma tragedii.
Słuchaj, jak zdrówko?
No już jest dobrze, już jest dobrze. Było, e, było gorzej, e, gdzieś tam się wykoleiłem. Na początku przygotowań już, e, gdzieś tam potem ciągnąłem to wszystko na, na kontuzji i gdzieś tam na samym końcu już po prostu e, ciało odmówiło posłuszeństwa e, i jedna część ciała odmówiła posłuszeństwa i no i niestety, ale do walki nie doszło, a szkoda, żałuję, bo mimo, mimo tego urazu, e, z którym się przygotowywałem, no to byłem w dobrej dyspozycji, też dość mocno przepracowałem ten okres, e, byłem w Poznaniu, tam też taki ciężki miałem okres, e, tydzień sparingowy, więc no szkoda.
Oglądałeś galę K S W sto dwanaście w Szczecinie? Byłeś może na niej?
Byłem, byłem, oglądałem, byłem z Tomkiem, e, byłem w narożniku, pomagałem mu się rozgrzać. E, w sumie też przyjechałem do Tomka e, w sobotę, już byłem gdzieś około dwunastej e, w Szczecinie, także byliśmy razem w pokoju. Gdzieś tam się, gdzieś tam ten czas spędzaliśmy razem przed walką. No i byłem, byłem z nim na hali od, od początku tak naprawdę e, do końca byłem razem z Tomkiem.
Jak Ci się podobała gala? Która walka najbardziej, która najmniej?
E, Wiesz co, szczerze to widziałem tylko pierwszy kawałeczek pierwszej rundy Kawki, e, jak walczył z Hugo, a tak naprawdę potem już byłem tylko i wyłącznie na backstage'u, szykowaliśmy się z Tomkiem, e, więc gdzieś tam nadrabiam te zaległości teraz, e, oglądam sobie tak, e, gdzieś to powiem, walka po walce, e, obejrzałem może trzy, trzy, cztery walki, więc e, jeszcze mam małe zaległości, jeśli chodzi o, o tą galę, bo poza, walk, poza walką Tomka i e, kawałkiem urywku walki Kawki, to tak naprawdę nie widziałem nic e, z tej gali.
E, zaskoczony wynikami, chociażby właśnie, że Wojtek Kawa został tak zapaśniczo zdominowany przez, przez, przez Hugo?
Zaskoczony, e, no nie spodziewałem się takiej dominacji Hugo, tym bardziej, że e, Wojtek jest silnym zawodnikiem i ten parter ma na, na naprawdę dość wysokim poziomie, ale widziałem, że tam dość ładnie Hugo e, przechwytywał chyba te kopnięcia, bo te obalenia były chyba po, e, po, po przechwytach kopnięć.
Ale najbardziej mnie zdziwił werdykt walki Kulki e, z tym Belgiem. Nie wiem, dziwna sytuacja ogólnie. Wydawało mi się, że Kulka co najmniej dwie rundy wygrał i to, to dość, może nie, ale znacząco, ale tak e, w miarę solidnie, żeby gdzieś tam sędziowie mogli zapisać mu ten, e, ten wynik. E, więc byłem to troszeczkę zdziwiony e, tą walką.
No ja też przyznam szczerze, że byłem, i to troszeczkę to jest małe słowo, że byłem zdziwiony.
No nie, no tak, ja wiesz, no ja, ja też nie jestem sędzią, także e, gdzieś tam zna, znam ten schemat e, punktowania, e, ale kurczę, no mi się wydaje, że jednak Kuleczka tę walkę wygrał, ale byłem też zdziwiony e, porażką e, Poliszczuka e, z Kamilem Szkaradkiem. No nie przypuszczałem, że aż tak łatwo.
No to też było, to było jedno z moich pytań, czy właśnie się tego spodziewałeś. E, Natomiast yy,
To znaczy spodziewałem się, że, że, że będzie to trudna walka dla Oleksija, e, no ale nie przypuszczałem, że, że aż tak mocno go zdominuje właśnie Kamil. Tym bardziej, że, że gabarytowo to, to Poliszczuk był dużo, jest, jest dużo większym zawodnikiem, nie? Także no, bardzo ładnie zawalczył Kamil.
no i jeśli chodzi o, o berserkerów, to nie był najszczęśliwszy mm, wieczór. Pomijając oczywiście wprowadzenie do Hall of Fame Maćka i Karola. Natomiast no tutaj tylko Tomek Romanowski wygrał i to też yy, kontrowersje się pojawiły, można powiedzieć, szczególnie w komentarzach, w zachowaniu van der Merckta. Może zacznijmy od tego, czy w twoim mniemaniu ten werdykt był słuszny.
W moim mniemaniu werdykt był słuszny, Tomek wygrał. E, na pewno dwie rundy e, i gdzieś tam można by też tą trzecią rundę zapisać. A tutaj zachowanie Alaina, no to, to chyba czytałeś pewnie, co on tam za wypociny napi- napisał. No kurwa, powiem ci, słabe zachowanie. E, trochę mnie zdenerwowało to zachowanie jego. E, gdzieś tam też podczas walki też takie głupie jakieś takie pajacowanie, jakieś gesty. E, słabe, ogólnie nie robisz takich rzeczy. No i co? I ogólnie no samo to jego zachowanie mm, jeszcze w klatce, bo, bo na początku to chyba nawet telewizja tego nie, nie wychwyciła, ale w pierwszej, w pierwszej fazie on nie podał ręki Tomkowi, dopiero potem wrócił, to rękę podał, okej, spoko, no ale w pierwszej fazie on odwrócił się i tej ręki Tomkowi nie podał, no i to mnie już zgrzało totalnie, z racji tego, że Tomek jest moim przyjacielem, już tam się trzymamy dość mocno i, i to mnie zaczęło już podgrzewać. No i potem oczywiście te komentarze w tych social mediach, na, na jego Instagramie, czytałeś to pewnie, nie? Co on tam wypocinki napisał.
Zaraz do tego przejdziemy, no bo y, szanowni y, widzowie, jeśli wy nie, nie mieliście okazji widzieć posta Alaina van der Merckta, Merckta, to, to y, oprócz tego, że twierdzi, że został okradziony, to również napisał coś takiego, że żałuje, że nazwał Tomka legendą podczas ważenia, bo człowiek bez godności nie zasługuje na ten tytuł. Co byś powiedział na ten temat?
Ja bym proponował mu się rozbiec i tak po prostu prosto w ścianę głową się e, uderzyć. No ja nie wiem, czy ten chłop w ogóle wie, co gada. Nie wiem, czy on w ogóle zna znaczenie słowa godność. Ale w ogóle tak naprawdę, no jaka tutaj jest wina, wina Tomka e, w tym werdykcie? Tomek wychodzi, daje z siebie sto procent, robi robotę, chce wygrać i tak naprawdę to werdykt, e, że tak powiem, orzekli sędziowie. Co Tomek ma z tym wspólnego? W moim mniemaniu i w, w mniemaniu w oczach całego sztabu e, Tomek tą walkę wygrał. To jak jeżeli, jeżeli się chłop czuje urażony, no to rewans z Tomkiem, no moim zdaniem no nie ma sensu. Tam było trzydzieści dwadzieścia siedem, trzydzieści dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, więc to jest jednogłośne zwycięstwo. Jakby to było na żyletki, nie jednogłosie, no to gdzieś tam wiadomo, można by gdzieś tam się pokusił ten rewanż. No ale w tym przypadku Tomek idzie dalej, Alain zostaje, zostaje z tyłu. No i tutaj się nasuwa fajna koncepcja. Nasunęła mi się ta koncepcja gdzieś tam już e, chwilę po tym, jak, e, jak wyszliśmy z tej klatki. E, i gdzieś tutaj też to jego zachowanie e, dość mocno wpłynęło e, na moją chrapkę. Po prostu e, wyjaśnić to wszystko z Alainem, e, stoczyć z nim walkę. Mm, no nie ukrywam, gdzieś tam ma ten czarny pas brazylijski jiu-jitsu, gdzieś tam się chyba tym szczyci. Nie wiem. Ale ja z wielką chęcią bym się chciał sprawdzić, sprawdzić e, <laughs> ten jego czarny pas.
E, odpowiedziałeś właśnie w swoim poście coś takiego, że sport to nie tylko walka, ale też postawa po niej i właśnie dodałeś później, że chcesz sprawdzić jego czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu. Mocno cię ubodło to jego zachowanie yy, i taka, taki brak szacunku właśnie do Tomka, który, tak jak wcześniej wspomniałeś, no nie jest niczemu winien, bo ani nie, w żaden sposób nie zlekceważył go, ani źle się na jego temat nie wypowiedział. Tak naprawdę po prostu stoczył walkę, nie wiem, przyjął werdykt sędziów i tyle, nie?
Tak, no uderzyło mnie to, powiem ci. E, no mówię, tym bardziej, że Tomek jest bliską osobą. Ja gdzieś tam jestem tak wychowany, że e, za tymi swoimi e, ziomkami czy rodziną, e, no to ja zawsze idę w ogień, e, nie patrząc też na konsekwencje. E, słabe i chamskie zachowanie e, Alaina po walce. E, mógł się już tym język ugryźć, a mianowicie w paluszki, no bo to paluszkami wystukał te komentarze. Nie powinien tak zrobić, jeżeli uważa się tam za sportowca. Ja go też za, za, za sportowca uważam, e, no to nie powinien w ogóle e, wylewać takich głupich e, pomyli i wypocin.
E, jeżeli nazywa Tomka legendą, no to dlaczego teraz to odwołuje, tak? No co? Wcześniej nazywa Tomka legendą, a teraz dla niego Tomek nie jest legendą. No to się, to się w ogóle kupy nie trzyma. No ja abstrahując od tego, tak jak mówię, no rozmawiałem z menadżerem, z Albercikiem, gdzieś tam z trenerami i jak najbardziej jesteśmy otwarci i chętni na stoczenie e, walki z Alainem.
Myślisz, że ta walka jest realna do zorganizowania? Była jakaś odpowiedź ze strony K S W?
Wiesz co, myślę, że
E, poczekaj, bo tak w ogóle to teraz to nie po drodze jest bardzo K S W z twoim sztabem menedżerskim chyba.
myślę, że tak.
<laughs>
Mm, nie, nie, mi się wydaje, że nie. Chodzi ci o te tam animozje, które są, tak? E, nie, nie ma chyba tragedii, co?
Dokładnie. Wiesz, to myślę, że ty wiesz lepiej niż ja. Ja nie mam ani kontaktu z Albertem, ani, ani z nikim, kto reprezentuje ten management.
Ja wiem, to znaczy, no ja mam kontakt z Albertem dość często, bo e, jesteśmy w bardzo dobrych relacjach. Ja ufam mu bardzo jako człowiekowi, menadżerowi. Kontakty są moim zdaniem e, na tyle dobre, że, e, że, że, że Albert jest w stanie, e, że tak powiem, tą walkę dopiąć. No ja, ja wierzę w to. E, wiadomo, że tam może są jakieś animozje, które się wylały w mediach, tak? E, no bo, no bo każdy tam widział wywiady, czy tam, czy tam słuchał, czy czytał. Ale powiem ci tak szczerze, to ja tam się w to nie mieszam, nie ingeruję. E, jeżeli są jakieś, że tak powiem, e, sprzeczne, sprzeczne interesy, nie wiem, no to zawsze, no to gdzieś tam zawsze dojdzie do jakiejś animozji. Ja się tam w to nie mieszam. Albert wie, co robi, także się
No, wiesz co? Yy, złapałeś laga teraz, troszeczkę za szybko jedziecie chyba. E, powiedziałeś, że się w to nie mieszasz. Nie wiem, czy dodałeś coś później jeszcze?
osiemdziesiątką jedziemy, to nie tak szybko.
Ile?
<laughs> Tak, osiemdziesiąt. To jest, słuchaj, wszystko jest zgodnie z przepisami. Tak. Nie, ja ci powiem tak, ja się nie mieszam w ten konflikt. Nie, nie wydaje mi się, żeby to był jakiś konflikt. Też troszeczkę tutaj media mogą to, to e, za bardzo no, napompować. Wiesz, jak to wszystko działa, tak? E, gdzieś tam na, na potrzeby marketingu i, że tak powiem, popularności zawsze troszeczkę rozwijamy pewne, pewne sytuacje. Mi się wydaje, że, że nie jest źle, także no troszeczkę to
Znowu usłyszałem tylko troszeczkę i, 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 i tyle. Słuchaj, yy,
Co ty gadasz, że takie lagi?
no, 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 co chwilę mi się, raz mi się świecisz na czerwono, raz na żółto, raz na biało. No ale słuchaj, no są warunki jakie są, to raz, a dwa, no też jedziesz samochodem teraz, więc,
No, bojowe.
no więc, więc jest jak jest. Słuchaj, kiedy byłbyś gotowy w ogóle do powrotu do klatki K S W?
Dokładnie. Po nowym roku. Teraz mamy co? Mamy listopad, grudzień i po nowym roku jestem gotowy. Pierwszy...
Pierwszy, mówisz co, styczeń jest, mamy galę w Radomiu na siedemnastego, ale na pewno nie będzie gotowy. Później na razie wielka niewiadoma z tego co wiem. Yy, czyli rozumiem, że w ogóle nie rozważasz na ten moment startu w innych organizacjach, tylko celujesz w starcie z van der Merctem na gali K S W.
Nie. Tylko interesuje mnie start dla federacji mojej macierzystej i interesuje mnie najbardziej właśnie starcie z Alainem. Także skoków do innych e, organizacji, e, bo jak widać czasami można się wykoleić podczas takiego wyskoku z całych do, do starcia z Alainem.
Ostatnie pytanie, yy, Damian, bo naprawdę ta jakość jest taka sobie. Yy, jakieś zawody w brazylijskim jiu-jitsu na horyzoncie, czy też się nie chcesz, jak to powiedziałeś, wykoleić przy okazji przygotowań do startu w parterze?
Nie, tam się raczej jeszcze nie wykoleiłem. Wiesz co, po nowym roku e, osiemnastego chyba styczeń.
Jeszcze.
Jeszcze. No. E, po nowym roku jest chyba osiemnastego stycznia A D C C w Warszawie. Takie pierwsze zawody noworoczne i mi się wydaje, że, e, że tam pojadę. Daleko masz do Warszawki?
No, godzinka drogi, no. Już raz zrobiliśmy, A D- już raz zrobiliśmy A D C C w Warszawie.
No to widzimy się. No to, to możemy zrobić jeszcze raz ten sam manewr. Ja ci wyślę dokładny, e, dokładny, dokładny termin tych zawodów, bo mi się wydaje, że to jest osiemnasty albo siedemnasty stycznia, już tak. Możemy się łapać e, w Warszawce na hali.
No słuchaj, w takim razie z- możemy tak wstępnie zrobić. Y, Ja już nie będę ci zajmował czasu, bo póki udało się tą rozmowę jakoś przeprowadzić, to nie kuśmy losu. E, Szanowni Państwo, Damian Mieczkowski, prosto z trasy, gotowy na Alaina van der Merckta.
Dokładnie.
Dziękuję bardzo.
Gotowy w stu procentach. W stu procentach gotowy będę na niego. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam.